Pobranie tkanki od dziecka, które nie żyje już, nie wiem, kilka czy kilkanaście minut, absolutnie nie ma sensu. Dlatego, że ta tkanka nie jest już ukrwiona i, i ta tkanka się po prostu nie nadaje do, do użycia w laboratorium.
Mhm.
Bardzo dobrze o tym wiedzą transplantolodzy, którzy, żeby pobrać organy, muszą stwierdzić śmierć mózgową, tak zwaną, i jakby to ciało musi być cały czas wentylowane, na przykład sztucznie, tak? Serce dalej musi bić, żeby dało się w ogóle pobrać organy zdatne do przeszczepu. I tu jest trochę podobnie, tylko że w przypadku dzieci nienarodzonych nie stosuje się żadnego sztucznego wentylowania, ani jakiegoś podtrzymywania pracy serca, tylko po prostu bierze się to dziecko, zanim to serce przestanie bić i w tym momencie otwiera się na przykład jamę brzuszną i pobiera się narządy. To jest coś tak drastycznego, coś tak brutalnego, że naprawdę trudno mi wyobrazić sobie gorszą torturę.
Czyli tkanki po prostu pobierane są żywcem, bez znieczulenia.
Dosłownie, dosłownie. Żywcem oczywiście, że bez znieczulenia, dlatego że podanie znieczulenia psuje tkankę.
Mhm.
To znieczulenie wchodzi w, w organizm, jest dystrybuowane i, i to nie powoduje, znaczy to, to powoduje spadek jakości tej tkanki. I jakby to jest to, do czego akceptacji przymusza się nas, wprowadzając na masową skalę, popierając, czy wręcz przymuszając, czy wyszantażowując szczepienia. Dlatego, że dzisiaj ze szczepieniami na COVID mamy taką sytuację, że teoretycznie jest to szczepienie dobrowolne, a w praktyce, jak popatrzymy, to potrafi się ludzi szantażować na przykład utratą pracy.